Witaj, oto czytanie dla zodiakalnego lwa na tydzień od 25 listopada do 1 grudnia 2024. W tym czytaniu sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, potem zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będzie miły przekaz na temat tego, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. Także warto zostać do końca. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, nie wszystko z każdym rezonuje, a jeśli mało co z Tobą rezonuje tutaj, to zobacz swoje czytanie dla ascendentu, bo ten znak też mocno rządzi Twoim kosmogramem. A teraz jaka energia prowadzi lwa w tym tygodniu? O, mamy. Zobaczmy. Jest to energia zaufania. Czyli tutaj tematy dotyczące zaufania. Po pierwsze, czy Ty ufasz sobie? Po drugie, czy Ty ufasz innym? Czy możesz ufać innym? Komu możesz ufać? I też dla tych z Was, którzy mają dzieci, będzie nauka, jak zaufać swojemu dziecku, że ono wie, co robi i że nie trzeba go aż tak kontrolować. Więc tutaj zaufanie w relacjach międzyludzkich przede wszystkim, ale też w relacji ja i ja, <laughs> tak, ze sobą. Tutaj takie tematy pojawiają się jako najważniejsze na ten tydzień dla zodiakalnego lwa. Zobaczymy zaraz, co jeszcze idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście, że mnie wspieracie. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie. W opisie znajdziesz też mój adres e-mail, jeśli chcesz umówić się na sesję prywatną albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. A teraz, co idzie w stronę lwa w tym tygodniu? Coś, co jest ważne. Zobaczymy zaraz dokładnie, o co chodzi, bo tu mamy kartę miesiąca. Co lew, o tutaj jeszcze mi karta się wytoczyła z talii, jak już ją odłożyłam, więc też biorę. Zobaczymy, co tutaj jest.
I zacznę może od tej karty, która się już odwróciła. W tym tygodniu lew będzie potrzebował pomocy, wskazówek i ważne, żeby nie unosić się dumą. Lwy czasem mają do tego tendencję, że chcą wszystko zrobić same. Tutaj trzeba wyciągnąć dłoń po pomoc do kogoś. Nie ma co się wstydzić, do kogoś, komu możesz ufać też, tak? To tutaj jest warte podkreślenia. I w czym tutaj lew potrzebuje pomocy? Mamy kartę miesiąca i już wiem, o co tutaj chodzi. Jest to sierpień, czyli od sierpnia tego roku, albo od czasu letniego, albo od sierpnia innego roku, tak? Czytanie kolektywne, albo od 8 tygodni, 8 miesięcy, niektórzy 8 lat, ale wątpię, żeby tutaj wiele osób było takich. Tutaj lew potrzebuje pomocy, ale próbował ciągle to wszystko zrobić sam. Niestety się nie udaje, więc tutaj właśnie dlatego trzeba wyciągnąć rękę po pomoc, żeby też nie zrobić sobie krzywdy, bo lew potrzebuje przyjrzeć się swojemu zdrowiu. Zwłaszcza ci z Was, którzy są długo w stresie, bo coś się nie udaje osiągnąć, zrobić, załatwić, więc tutaj też warto przyjrzeć się swojemu zdrowiu w tym tygodniu. Pamiętaj, nie jestem lekarzem, to nie są porady medyczne. Tutaj też i tak tutaj wiele się tematów pojawia, nie dla wszystkich jest wszystko, tak? Czytanie kolektywne, dostosuj to do siebie. Pojawia się też, że już od jakiegoś czasu lew ma trudniejszy czas, potrzebuje planować, trochę się zastanawiać, jak to dalej będzie w przyszłości, więc tutaj też kolejny czynnik stresogenny, ale właśnie dzięki temu, że poprosisz o pomoc, zwrócisz się do kogoś, to coś się zmieni. Właśnie to, że w końcu zaufasz komuś, poprosisz o pomoc, zmieni bardzo wiele, bo tak, pokazuje się jakiś nowy pomysł, nowa możliwość, świeży start. Więc ten świeży start dla większości z Was to będzie jakiś super pomysł na siebie, na swoją ścieżkę, albo w sprawie, która jest trudna do rozwiązania. I ten pomysł pomoże Ci się wspinać po drabinie do sukcesu. Niektórzy już w tym tygodniu zaczną działać, inni, jeżeli to jest bardziej skomplikowany projekt, przedsięwzięcie, to tutaj rozpoczynają to wspinanie się po drabinie, tak?
To wszystko, co się działo do tej pory, to jest ważna część Twojej drogi duszy, rozwoju duszy. Jest tutaj karta anioła, która mówi o tym, że jesteś prowadzony, prowadzona, że aniołowie Cię chronią, więc tutaj te różne przejścia to nie są żadne kary, tylko to jest Twoja droga ku rozwojowi duchowemu również, ale też rozwojowi jakiejś nowej ścieżki w Twoim życiu. I te lekcje też właśnie dotyczą tego, żeby bardziej zaufać sobie i innym. I mamy tutaj potwierdzenie, że nadchodzi zmiana na lepsze. Właśnie ten akt zaufania, wyciągnięcia ręki po pomoc, to zmienia wszystko. I to też doprowadza w przyszłości raczej dla wielu z Was może coś się szybko wydarzy w tym tygodniu, ale to dla niektórych, tak, czytanie kolektywne. Jakieś Twoje marzenie, marzenie Twojej rodziny się spełni, zwłaszcza jeśli tutaj chodzi o na przykład, nie wiem, nie mogę znaleźć pracy od sierpnia, rodzina mnie wspiera i w końcu znajduję pracę, na przykład, ale to mogą być inne przypadki, dostosuj to do siebie. Więc tutaj nadchodzi zmiana na lepsze w energii właśnie dzięki temu, że zaufasz, prosisz o pomoc i energia się rusza. Do tego wielu z Was też potrzebuje odpoczynku. Może masz zaplanowane jakieś wakacje albo wyjazd weekendowy. Jeśli nie, to warto o tym pomyśleć, bo jest tutaj karta wakacji. Warto sobie zagospodarować jakąś przestrzeń. Jeśli nie w tym tygodniu, to zaplanować w najbliższym możliwym terminie. I tutaj też pojawiają się tematy zaufania w miłości. Dla niektórych z Was trudno jest zaufać i zrobić ten dalszy krok w stronę cielesności na przykład. To dla tych z Was tutaj widzę, że jeśli się przełamiecie, to będzie dużo miłych chwil z kimś bliskim. A dla tych z Was, z którymi akurat ta historia nie rezonuje, to jakiś miło spędzony czas z kimś w sposób romantyczny, ale też w sposób przyjacielski po prostu. Tutaj różne przypadki, tak, czytanie kolektywne się wydarzy, będzie jakiś miły czas wolny dla lwa też w tym tygodniu. Także bardzo przyjemnie. A za chwilę będzie teraz kolejny rozkład na temat tego, co właśnie przyjemnego, pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. A jeśli Ty nie masz pomysłu na prezent dla kogoś albo chcesz zrobić sobie prezent na nowy rok, to warto pomyśleć o zakupie planera księżycowego. To jest super narzędzie, które pomaga dużo bardziej świadomie korzystać z mocy księżyca. Tutaj na przyszły rok mamy rozpisane wszystkie fazy księżyca, pełnie, nowie, co wtedy można zrobić, jaka jest energia, jest miejsce na notatki, intencje, bardzo porządnie wykonane z twardego papieru. Także jeśli Cię to interesuje, to przeczytaj opis, tam jest link do strony, jest też mój kod zniżkowy.
z którego można skorzystać, także zapraszam zainteresowanych do opisu. A teraz co miłego dla lwa szykuje Wszechświat w tym tygodniu. Tutaj nieważne jakie będą karty, odczyt jest pozytywny. Jeśli będą jakieś negatywne, no to właśnie znaczy, że z takich energii się już oczyszczasz, pozbywasz się trudności. Zaraz zobaczymy, co nam się tutaj pojawi. Ok, dalszy ciąg właśnie tego, że tym aktem zaufania, prośbą o pomoc wychodzisz z trudnych energii. Jest karta frustracji i lekcji, więc właśnie ten akt poproszenia o pomoc zakańcza dla Ciebie taki frustrujący okres. Do tego też tutaj właśnie kończysz ten okres tego, że czujesz, że potrzebujesz się chronić przed ludźmi, chować, że są jakieś ataki w Twoją stronę, że nie do końca można ludziom ufać. Tutaj z tego wszystkiego się oczyszczasz. Trwało to dosyć długo, o tym mówi karta wielbłąda, dlatego już czas na koniec. Ale pamiętaj, że tutaj twój ruch jest potrzebny, tak? To zaufanie i to wyciągnięcie ręki o pomoc. W tym tygodniu dostaniesz też dobrą radę od mądrej osoby a propos jakiejś trudnej sprawy, może właśnie to też będzie ta pomoc, to będzie ta dobra rada i tutaj dzięki tej dobrej radzie wpadniesz na jakiś świetny, nowy pomysł, który otwiera przed tobą nową drogę i nowe możliwości, bo mamy kartę, która właśnie o tym mówi, że nowe możliwości, nowa droga otwiera się przed tobą i na tej nowej drodze masz dużo więcej szczęścia i powodzenia, nie jest już tak trudno, nie jest tak frustrująco. Oczywiście nie wszystko wydarzy się naraz w jednym tygodniu, ale energia na pewno się zmienia i rusza do przodu. I też słyszę, że im bardziej ufasz sobie i sobie, tak, w swojej relacji ze sobą, im bardziej ufasz sobie, że wiesz, jak wyczuć, komu możesz ufać, a komu nie, tym bardziej idziesz w tą nową energię, w tą nową drogę. I jeszcze mamy dalszy ciąg na temat tych wakacji, miłego czasu z przyjaciółmi czy z kimś bliskim. Właśnie tutaj, jeśli masz zaproszenie na imprezę czy jakieś spotkanie, to nie odwołuj, idź, bo tutaj pokazuje się spotkanie z przyjaciółmi. Będzie tam bardzo przyjemna, lekka energia, która też Ci się bardzo przyda po tym trudnym okresie, tak? Taka też zmiana energii na przyjemną, na zabawową.
Jest też karta wachlarza. Ona mówi o energii romansu, celebracji, imprezy. Także nie odpuszczaj jakiejś imprezy w tym tygodniu, bo będzie bardzo przyjemnie. Dla tych z Was, którzy szukają miłości, tutaj jest energia romansu, więc na tej imprezie też coś nowego, nowy, świeży start w miłości też może się wydarzyć dla tych z Was, którzy tego pragną. Także warto wybrać się na imprezę z przyjaciółmi albo do przyjaciół i spędzić tam miło czas. Inni mogą, jeśli nie na tej imprezie z przyjaciółmi, to właśnie na tych wakacjach, na tym wyjeździe kogoś poznać. Tutaj wyraźnie się pokazuje, że lew tym aktem zaufania i wyciągnięciem ręki po pomoc rozpoczyna nowy rozdział, nowy etap w swoim życiu. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co cię czeka w tym nowym etapie, to zobacz moje czytanie, które pojawia się na ekranie. Na ekranie jest też Twój odczyt na grudzień 2024. Żeby przejść do filmu, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.